Czekam na kogoś, aż się tutaj zgłosicie. Chciałabym, żebyście udostępniali to szeroko. To jest bardzo ważny apel. Ja jeszcze dzisiaj tutaj na pewno wrócę. Tylko po prostu nagrywam tego live'a, póki jeszcze mam przestrzeń na to, bo nie wiem, gdzie będę potem i, i po prostu nie wiem, jak mi się dzień ułoży, a chciałabym, żeby to poszło bardzo szeroko w świat, to co mam tutaj Wam do przekazania. Dajcie znaka, czy widać, czy słychać. Udostępniajcie proszę wszędzie tego live'a. Jest bardzo ważny apel. Chodzi o pomoc ludziom w Kotlinie Kłodzkiej. Dochodzą do nas bardzo, bardzo niepokojące informacje o tym, że grupy ukraińskie napadają tam z nożami. Magazyny, w których trzymana jest, w zasadzie nie magazyny, tylko miejsca, w których, do których zwożona jest żywność dla Polaków, dla powodzian i yy, oprócz tego okradają sklepy, okradają właśnie prywatne domy, pozostałości po prywatnych domach, po majątkach, które ludzie potracili. Jestem w stałym kontakcie z koordynatorem Dolnośląskiego Banku Żywności. Nawet doszło do tego, że busy, które przewożą tą żywność, są napadane przez ukraińskie grupy. Na miejscu brakuje wszystkiego. Tam nie ma żadnej praktycznie pomocy od służb, tym bardziej od rządu. To, że Tusk się tam pojawił, nie oznacza, że tam jest jakakolwiek pomoc. Dzieci chodzą po Stroniu Śląskim, żebrają po jedzenie, o jedzenie, więc generalnie jest naprawdę sytuacja krytyczna. I chciałabym, żeby ten mój apel poszedł szeroko, udostępniajcie go wszędzie, postaram się, żeby to było króciutkie. Ja tu jeszcze dzisiaj wrócę i na pewno będę jeszcze dzisiaj nadawała z TikToka też w tej sprawie. Bardzo ważne, co możecie zrobić wy z domu, jeżeli nie możecie się pojawić na miejscu. Dzwońcie po firmach, które dysponują namiotami, które dysponują sprzętami takimi jak latarki, łopaty, kuchenki gazowe. Próbujcie załatwić po prostu te sprzęty, tak żebyśmy mogli to wszystko zebrać w jednym miejscu i zawieźć na Kotlinę Kłodzką. Ja tam mam zamiar pojechać, ale dopiero potem, jak minie fala we Wrocławiu, bo nie wiem też, co będzie tutaj, więc nie mogę się stąd ruszyć, dopóki tutaj nie minie wszystko. No, sprawa jest bardzo bulwersująca. Mały krzyczy. Spra- sprawa jest bardzo bulwersująca. Dobra, poczekajcie, bo chcę mi wyjść z krzesełka. Zaraz, zaraz tu wrócę. Chodź, wypuszczę cię. Chcesz jeszcze brzoskwinki? Tak?
Chcesz jeszcze brzoskwinki? Chodź, ukroję ci brzoskwinki troszkę, masz. Piciu masz już, proszę. To jest dla ciebie. Więc yy, tak, apel y, krótki, ale bardzo ważny. Ze swojej strony, co możecie zrobić, to właśnie kontaktować się z tymi firmami, które mają takie sprzęty i, ją, y, i czy je udostępnią, czy w jakiś sposób przekażą datki dla powodzian. Jeżeli będziecie mieli informacje na ten temat, to proszę o taką informację albo skontaktowanie mnie z nimi.
Mama, mama, mama.
Masz, misiu, proszę. Poczekaj, mamusia nóż tylko odłoży, masz.
Dash, dash.
Zaraz ci dam. Masz to na razie. Nie? Wiedziałam, że już nie będziesz tego chciał. Poczekaj, przesuń się.
U.
Masz. Poczekaj. Chcesz? No, ja wiem, że ty chcesz to. Masz, uciekaj.
So.
Sio. <laughs> Idź. Eee, I tak, więc no i tam na miejscu jest sytuacja taka, że gdzieś w pewnych miejscach są po prostu magazynowane te żywności. Wczoraj pojechał tam tir z Banku Żywności i Ukraińcy z nożami napadają na ludzi, rozwalają tą żywność, zabierają, rozkradają, rozkradają domy, rozkradają sklepy. Eee, oczywiście nie jesteśmy, chyba przynajmniej ci, którzy wiedzą, z kim mamy do czynienia, nie, nie jesteśmy w szoku. Mam nadzieję, że to otworzy oczy reszcie społeczeństwa. Mam nadzieję, że też ta cała tragedia zjednoczy nas na tyle i do tego stopnia, żebyśmy wykurzyli stąd wszystkich tych, którzy działają na naszą niekorzyść. Miejmy nadzieję, że nie jest za późno, mimo, mimo tak ogromnej tragedii, jaka nas spotyka. Więc tak, więc apel jest taki, żebyście po prostu sami, jeżeli nie możecie się pojawić, nie możecie zorganizować żadnej zbiórki, nie możecie jakby fizycznie w tym pomóc, dzwońcie po firmach, które po prostu, nawet nie tylko polskich, bo pamiętajcie, że są za granicą ludzie, którzy też chcą nam pomóc. I dzwońcie po firmach i po prostu pytajcie, czy, czy oni są skorzy do tego, żeby odstąpić jakiś sprzęt. Najbardziej potrzebne są latarki, tam nie ma prądu i bardzo długo nie będzie prądu, tam nie ma w ogóle połączenia telefonii komórkowej, nie działają żadne anteny. Nie ma kuchenek gazowych, nie ma na czym gotować jedzenia. Też bardzo, bardzo ważne i to jest też taki apel do tych patroli obywatelskich. Ja tutaj też jestem w kontakcie, ale ich jest dużo już w całym kraju. Organizujcie się i jedź, jedźcie tam na Kotlinę Kłodzką, żeby pilnować właśnie tego porządku, żeby wyłapywać te kurwy ukraińskie, które rozkradają, które zabierają jedzenie polskim dzieciom, które żebrą na, żebrzą na ulicach Stronia Śląskiego. Puszczajcie ten film wszędzie. Ja jeszcze później na pewno będę dogrywała live'a z resztą informacji, jakie mamy też uaktualnione tutaj na Wrocławiu. No miejmy nadzieję, że ten Wrocław się gdzieś tam obroni tak, żebyśmy my mogli pomóc tej Kotlinie Kłodzkiej, bo jeżeli, jeżeli my też dostaniemy mega po dupie, no to będzie bardzo ciężko. Ta, te w ogóle ta pomoc dla nich w ogóle nie jest skoordynowana w żaden sposób. Oni kłamią w telewizji, kłamią w każdym komunikacie, nie wierzcie w żadne komunikaty rządowe. To jest wszystko kłamstwa. Ci ludzie zosta- praktycznie zostali, zostali pozostawieni sami sobie. Brakuje dużego sprzętu, brakuje koparek, brakuje ładowarek, brakuje Agregatów, brakuje latarek, brakuje łączności, brakuje jedzenia, brakuje ubrań, brakuje podstawowych higienicznych, brakuje tam domów, tam nie ma domów, tam ludzie nie mają gdzie spać, tam nie ma domów, tam są ludzie po prostu w ogromnych skupiskach, gdzieś w jakichś szkołach i tak dalej, co oczywiście zaraz będzie kolejnym pretekstem do ogłoszenia kolejnej epidemii albo kolejnych szczepień. Bierzcie pod uwagę to w Słubicach woda zielona. Kolega w nocy jak poszedł do Słubic nad, w Słubicach nad Odrę, to praktycznie dostał stanu zawałowego, jak zobaczył, w jakim stanie jest woda. Ja to na łączniku puszczałam w nocy, jak się obudziłam. Bo wczoraj miałam zrobić wieczorem objazdówkę tutaj po tych terenach prawie zalanych, ale padłam po prostu już, bo też lecę na ostatnich oparach i obudziłam się w pół do trzeciej w nocy. I jak, jakby uaktualniałam sobie informację, jak zobaczyłam wodę w Słubic, to się też za głowę złapałam, było <laughs> ciężko mi z powrotem zasnąć, więc spodziewajmy się tego, że wszystkie korytarze jak będą z powrotem po prostu yy, skażone, to będzie kolejny pretekst do tego, żeby wprowadzać jeszcze większy reżim sanitarny, sanitarny i tak dalej. A pamiętajcie, że na obszarze, w którym jest... Yy, a na obszarze, który jest ogłoszony stan klęski żywiołowej, oni mogą tak naprawdę z ludźmi zrobić wszystko.
Mama, mama, mama.
Pamiętajcie, że ci ludzie też nie są w większości świadomi tego, co się dzieje, tak?
Mama.
Tylko myślą, że będą otrzymywali pomoc, a będą po prostu bestialsko wykorzystywani do tego, żeby wprowadzać kolejne punkty planu zniewolenia całej Polski.
Puść mnie.
Co do tutaj widzę, że Max pisze, co do patroli, no to ja jestem z nimi w kontakcie, ale też właśnie wysyłajcie tego live'a wszędzie i wszędzie do tych, gdzie wiecie, gdzie, że te patrole są organizowane, żeby oni sami się organizowali i jechali na dół, ale jak jadą na dół, to oprócz tego, że mają sprzęt i potrzebne rzeczy dla tych ludzi potrzebujących tam, niech będą zabezpieczeni sami.
Puść mnie.
Już, misiaczku, idziemy, poczekaj. Niech będą sami zabezpieczeni w jedzenie, żeby nie było, że po prostu powiedzmy, misiu, już, poczekaj, żeby nie było, że jedzie ekipa dziesięciu osób, którą tam na miejscu trzeba też wyżywić, bo to też jest problem, tam nie ma niczego.
Mama, mama.
Więc y, naprawdę rozsyłajcie to wszędzie, y, widzimy, co się dzieje, wiemy, jaka jest tego przyczyna. Y, uświadamiajcie ludzi, uświadamiajcie tych ludzi, którzy tam zostali poszkodowani, jaka jest przyczyna tego wszystkiego, że y, ktoś decyduje o tym, w jakim stopniu zbiorniki są zapełnione, w jakim stopniu są opróżniane. Ktoś decyduje o tym, czy informować ludzi wcześniej, czy nie, czy podawać wszystkie informacje, czy nie. Już pomijam fakty tych zdjęć radarowych, które...
Ma, mama, house.
Już, zaraz, daj mamusia zakręci, już kończę. Pomijam informacje do, dotyczące tych radarów i zdjęć radarowych, które do nas przychodzą i tego systemu LOFAR umieszczonego pod Poznaniem. Więc tak, rozsyłajcie to wszędzie, jeszcze na pewno dzisiaj tu wrócę, jak nie, to wrócę, to też, na pewno też będę jeszcze na TikToku, bo tam też masa ludzi się zbiera i słucha.
Yes.
Dzwońcie do tych firm, proście o pomoc, proście o...
Yes.
Ucięli mi live'a przed chwilą. Już mi zaczynają ten. Internet mam póki co dobra, tu Kaśka dzwoni, dobra, chwila. Dobra, to ja z wami już kończę. Na TikToku też będę dzisiaj, też tu jeszcze wrócę. Wrzucajcie wszędzie tą informację i wrzucajcie wszędzie po prostu i, i próbujcie dodzwaniać się do takich firm, które